Przepraszam. Nie. No, dwa procent. Wychodzisz? Co? Nikolusek.
Włącz boksy.
No weź.
Włącz boksy.
No teraz live odpaliłem, no dawaj.
Włącz boksy.
No to jest, no to nie no.
Włą... A w sumie ja mam. Włączam boksy. Nie chce mi się już. Ja się zaraz załamię. Ja pierdzielę.
Jezu.
No z kim ja gram? No dawaj do lobby.
No już mi wychodzi.
Kurwa, trzy godziny ci wychodzi. Nie mogę dalej to.
No kto to gra?
Podczas gdy jeździł ze swoim kolegą na skuterach śnieżnych, zauważył, że silnik skutera jego kolegi nagle zgasł.
No kto to gra?
Bez wahania ruszył mu na pomoc, ponieważ wiedział, że stało się coś niedobrego. Gdy tylko dotarł, zobaczył, że jego kolega leży pod śniegiem, od razu rozpoczął proces odkopywania go, lecz nie było to łatwe, ponieważ śnieg był bardzo zmrożony. Po pewnym czasie całe szczęście udaje się go odkopać. Też uważasz, że ten mężczyzna to prawdziwy bohater? Pewien mężczyzna
Siema, dzisiaj robimy chlebek bananowy z przepisu Wielorybka.
Dzisiaj będziemy robić przepyszny chlebek bananowy.
Mąka, sól, cukier, soda, proszeczek do pieczenia, banan, dwa banany, trzy banany.
Aha.
Co jest?
Ej, co dostałeś?
Co?
Ej, co dostałeś? Co się stało, jak cię walnąłem tym?
Nic nie widziałem.
Aha, bo ja, bo ja nie wiedziałam, bo ja myślałam, że to cię jakby mm, zamrozi.
Ja, ja miałem coś takiego, że cię zamrozi.
No i nie użyłeś.
No nie, bo nie wiedziałem go.
Ej, ja cię widzę, ja mam, ja mam haki. Hakuję. A ja, i, patrz, jesteś teraz tu. Poczekaj, daj do spróbowania. Weź się gdzieś schowaj. Zrób sobie boks i schowaj się gdzieś.
Czekaj, stój.
Ja, ja cię znajdę w pół sekundy. Ja, ja, ja poddaszę pójdę. Powiedz kiedy.
Czekaj. No dawaj.
Dobra. Patrz, robisz tak i jesteś tu.
Aha.
<laughs> Wallhacka miałem.
Ja miałem jakieś gówno.
Widzisz? Ale potwierdzisz czy nie, czy mega fart?
Potwierdzam.
Proszę, żebyś ty tego nie miał.
O, wallhack!
Nie. Na serio?
Nie, tracę życie tylko. U, shiton.
Aha. Jakbyś wiedział, co to jest tam, nie?
A ja będę musiał chyba wyjść i zmienić neta.
Nie, nie zmienię to.
No ja mam dwieście pingu cały czas, sto.
Nie przesadzaj, nie zmi- Ej, ja mam ciągle to samo. Ja nie wiem, co ja mam. O kurde, to fajne.
Second Life ja mam jakieś. Co to jest?
No dawaj, dawaj do mnie.
Co ty masz? Co? Co to było? Co miałeś?
Ja miałem, jak będę tańczył, to zadaję więcej obrażeń. Aha, dobra, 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 rozumiem, o co chodzi.
Yy.
Ale ja mam lagi.
Mam to samo co ty.
<laughs> Ja żartowałem tylko. Wiesz, że ja żartowałem tylko? I że mi tańczyłeś, to masz tak przesrane.
Aha. Ale, ale nie tańczyłem ci, tylko ja miałem to samo co ty.
No i co?
Że jak tańczę, to tego.
Aha. Ale ja, ja udawałem, że ja mam lagi, nie? Dobrze mi szło?
Nie.
Mm.
A tak, wytrzymał fireball.
Dobra, ja, ja mam to samo co ty, ja mam to samo co ty wtedy. Dobra. Poczekaj, myszka. Dobra.
Zostań sobie tam, czekaj. Co ja bym tu mógł zrobić? Ej, czekaj, myślę teraz nad jakimś lepszym planem. Żartowałem.
Czego ty mnie walnąłaś?
Z czegoś. Zarąbiliście! Miałem tak fajną tego.
Warto było tańczyć.
Or, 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 or. Mam najgorsze, co miałem. A nie, to jest to fajne jednak.
Jezus Maria. A i miałam jakieś gówno, dlatego musiałam cię zabić.
Co miałeś?
Bo, bo mi się, no, że stracałam H P, że... O, mi się nie chciałam to, mi się nie chciałam tą mocą grać.
A. Ja ją miałem i cię pokonałem. Ej, w ogóle ten kilo pasuje do mojego skina? O nie, ej, ja mam super moc z utrudnieniem.
No bo to jest Joker, bo to jest Joker, to jest Joker, to jest...
No zarąbiliście, no.
Ej, to jest Joker box P V P, nie? Więc to może być albo utrudnienie, albo dobre. Nie, ja powiedziałam albo utrudnienie, albo dobre, tymczasem ja. Ej, jesteś, jesteś Jokerem, nie?
No. Jak to się...
A co on daje?
Co jest? Ile ty miałeś H P?
No ja ci... Ile ty miałeś H P?
Tyle samo.
Nie.
Aha.
Prawda.
Prawda.
Nie, prawda.
Tak. Prawda.
Nie miałeś tyle H P. Jak ja ci zadałam sto dwadzieścia osiem i sto trzydzieści dwa.
Ja miałem Jokera, że mogłem się tepnąć do ciebie.
Jezus, co ja mam? Jezus Maria. Chodź siebie. Chodź na solo. A nie jestem. No to fajnie. Dzięki. Ja już nie wychodzę. Dobra.
Let's go. Pozdro.
Jak ty, jak ty ni nic nie osiągniesz w tym.
Bam, bam, bam. Bam, bam, mm, mm. Time travel, go back, resort, health.
Co to jest? Aha, ja mam wallhacka. Fajnie. Aha. Ty się tepnąłeś na inne miejsce. No, ciekawe. Ty ciekawe mała. No weź, nie chowaj się. Patrz, no nie idź do tamtego boksa. Ale fajne jest wallhack, chyba sobie kiedyś zainstaluję w Fortnite. To się tam na inne miejsce po prostu. Swoją super moc. Nara. Tak? Tak? O chuj. No weź się nie chowaj, tu jesteś.
Aha, fajnie, tysiąc pingu.
Jesteś. Ale ja przypominam, że ja miałem wallhacka, nie?
No i?
No i to, że wszędzie cię widziałem.
Ja mam w ogóle siedem wygranych, a ty cztery. Aha, a jednak na odwrót.
Nie, ja mam siedem wygranych. Dobra, ja mam wall- wallhacka. Ale ty masz niewidkę, jak widzę.
<laughs> Mam aimbota!
Nie, masz niewidkę.
Mam aimbota, przysięgam.
No weź tam nie siedź w tym boksie. Ale I Q to ty nie masz, wiesz? No mi się nie chce z tą grać.
No jak mam... No bo ja, ja mam aimbota, ja mam aimbota.
Ty jesteś takim frajerem. Ale ty nie umiesz grać, chłopie.
Ty tylko spamisz.
No jak miałem aimbota.
No, na pewno.
No? Teraz... O, o to, to jest fajne.
No pewno. Co ja mam w ogóle? Ja mogę się tepać gdzieś i nie wiem jak. Jezus, co ja robię?
Chodź sobie potańczyć do boksa.
Dobra.
Kolego. Ty tu, ja tu, ty tu, ja tu. No, no weź no. Aha, chciałem z tobą potańczyć, a ty jesteś.
Ale S, jak ty to mówisz?
Jestem ciekaw, jak, jak oni to robią, że mogą sobie wziąć efekt na przykład na aimbota, nie? Eee, damage. Co?
O, ale to będzie fajne. To będzie takie fajne na pewno.
Co to robi?
Jezus. Dlaczego ja dostaję obrażenia? Ale full boxa dostałeś. No mi się nie chce, to jest takie tragiczne. Dlaczego ja dostawałam obrażenia?
No!
A ty się w ogóle pytasz, co to robi, jak ty chyba nie znasz angielskiego.
No nie znam. Znaczy...
Ej, a tak w ogóle, gdzie mieszkasz? Ty mieszkasz w Pomorskim?
Cicho! Mam live'a.
Nie, nie masz live'a.
Mam teraz live'a. Pozdrawiam, jeden H P.
A ty masz więcej H P.
Haha! Aha.
No ja wiem. Ha, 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 ha. Ja wiedziałem, ja, ja, ja już widziałem tą supermoc, nie? Ale masz live'a? Na serio?
No.
Poczekaj, ja muszę zobaczyć to. Bo ja ci nie wierzę. Ha.
Jest, jaki fart.
Się... No fart, bo ja nie wiedziałam, co się dzieje, jak ja ci postawiłem ten daszek.
Rakieta dance.
A weź przeczytaj czat.
Blind and special whips.
Przeczytaj czat.
No, czytam, nic nie ma napisane, a co?
Jest, dobra, żyję, żyję. Dobrze robię. Ja pierdzielę. Full box. A ja nic nie widzę. Dzięki.
Zarąbili się, miałem taką fajną moc i to tak zmarnowałem.
A ja wiesz, że ja widziałam połowę ciebie?
Czemu?
Ja widziałam, ja widziałam mm, jakby trzy czwarte ekranu.
Czemu?
A ty nie widziałeś nic?
Ja, ja widziałem wszystko.
Ale jak ja ci... Dobra.
Mam to samo, co wtedy.
Dobra.
Nie.
Aha. Poczekaj, nie bij mnie, nie bij mnie. Ja pierdolę, nie chce mi się.
Idź po mamę. Proszę.
Jezus, co ja mam? No mi się nie chce.
Zostaw mnie.
Ty masz więcej. Ja ci daję w głowę na sto sześćdziesiąt sześć. Dlaczego musisz mieć zawsze takiego farta? No chłopie, ja ci daję w głowę sto sześćdziesiąt sześć.
<laughs> A masz niewidkę, to fajnie, aha. Zarobiliście wręcz. Zostaw mnie. Idź. Idź.
Dobrze chłopacy robią?
Jacy chłopacy?
Ale przecież nikt nie wbija o live, na live o dwudziestej drugiej.
Już jest dwudziesta druga? Ale tam. Birthday to you. Nobody like you. Happy birthday to you. Nobody like you. To this to. Birthday like you. Nobody like you.
Dobra.
No zarobiliście.
Ej, nie bij mnie, ja chcę coś spróbować, no proszę. Proszę, jedną rundę, daj. Proszę. Ej, no tu jesteś, no. No proszę, nie bij.
No dobra, Jezu, no.
No proszę.
No.
Bo ja mam tego aimbota i nie wiem jak... Patrz, bo ja mam tu?
I to czekaj, stój. Stój, ja... weź tego.
Aha, o to chodzi.
No i ja będę biegał, a ty tego strzelaj po prostu.
Poczekaj.
Ale dawaj zemki.
Poczekaj, bo ja mam cooldown. Bo mi się skończył.
To czekaj, ja cię uleczę. Już masz?
Jeszcze piętnaście sekund. dziesięć.
No, czekaj, no ja już się kręcę.
jeden.